No, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Co, dawno o Maxiu nie było, no to czas coś nagrać. Moi drodzy, El Presidente de Polonia odwalił ostatnio nowy szajs. O nim wkrótce. Dziś natomiast zajmiemy się tym, co zapowiadałem na Twitterze, czyli raport #L. Otóż okazuje się, że El Presidente faktycznie kogoś pozwał. Jak pamiętacie, stworzył taką listę ludzi, których będzie pozywał i szczerze mówiąc, każdy, łącznie ze mną, myślał, że jakoś tyłka za bardzo nie ruszy. Ale okazuje się, moi drodzy, że jednak kogoś pozwał i to w Polsce. Lepszy, ale kogoż on to pozwał? Kojarzycie poprzedni film w playliście, gdzie omawiałem filmik, który Golonko usunął? No to właśnie autora tej oto produkcji. Powiedziałbym, że sytuacja jest poważna, ale sądząc po screenach rozmowy z tym autorem, które przesłał mi mój patron, no to niezbyt mogę to powiedzieć. Nie mogę także wrzucić tych screenów, no bo wiadomo, prywatna korespondencja, gość, z którym gadał mój patron, nie wyraził zgody. I w sumie rozumiem troszeczkę, no bo facet się sądzi, tak? No wobec tego nie może odsłaniać wszystkich kart. Co natomiast wiemy? Otóż wiemy parę rzeczy. Po pierwsze, według tego autora bardzo mocno zabolała Maxia jego produkcja. I ten gościu podał dane, normalnie copyright strike'a Maxio walnął, on z kolei podał swoje dane, zaczęli się sądzić. Z tego co mi wiadomo, to w Poznaniu. Ale, o co poszło? Otóż Maxiowi się nie spodobały treści, które zostały tam wrzucone, a one dotyczyły przeszłości. Jeśli ktoś z was nie pamięta treści tego filmiku, no to spoko, ja też sobie musiałem odświeżyć swoją własną produkcję, żeby gościa skojarzyć, żeby w ogóle skojarzyć, co tam było. Ale moi drodzy, no jak tak patrzę, no to nie było tam aż takich tak zwanych hot takes, czyli takich gorących kartofelków, które mogłyby okazać się jakoś niewygodne, jakoś odsłaniać prawdę o Golonko, przynajmniej według mnie. Jest to wiedza common knowledge, wiedza ogólna, która była łatwo dostępna, jest dalej łatwo dostępna. A tak nawiasem mówiąc, to według mnie ten materiał był kiepskiej jakości, ponieważ jego głównym przesłaniem nie było podsumowanie Maxia, nie było podsumowanie działalności Maxia, tylko takie trochę według mnie coachingowe gówno. Pokazały się morały, jak być dobrym przywódcą, jak przyjmować krytykę, jak nie zamykać się w bańce informacyjnej, bla bla bla, ble ble ble. Naprawdę nie rozumiem na tym etapie, dlaczego akurat Golonko to ubodło, a nie na przykład jakieś tam różne inne cukiereczki. Co ciekawe, uwaga, uwaga, Golonko jest reprezentowany. On osobiście nie ruszy tyłka ze schowka na miotły, z bunkra, czy gdzie on tam siedzi, do #Poland. W Polsce ma swoją własną reprezentantkę, co jest ciekawe, dlatego ponieważ może zostać wykorzystany model piepiórki.
O co mi chodzi? Pamiętacie może Piepiórkę? Myślę, że tak, jak nie, wejdźcie sobie na moją playlistę, przejrzyjcie sobie stosowne filmiki, ja się powtarzać nie zamierzam. W skrócie, facet organizował wybory dla Maxia i 2 milionów batalionów, aż tak revolution. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale według mojej opinii te wybory ze strony tych 2 milionów batalionów to była koncertowa kompromitacja. Co w tym momencie zrobił Maksio? Zaczął doszukiwać się jakichś tam ukrytych spisków i od razu natychmiastowo wycofał pełnomocnictwo Piepiórce. Na tej podstawie stwierdził, że ta cała hałastra hashtag Revolution Maxa Golonki to nie jest ta prawdziwa banda Maxa Golonki, tylko to są jacyś przebierańcy i on cofnął im upoważnienie, wobec tego oni nie mają prawa tak się nazywać. Komitet nie ma prawa tak się nazywać. Dlaczego do tego nawiązuję? Ponieważ uważam, że jeśli chodzi o proces, sprawa może się powtórzyć. Z tego co zrozumiałem, to proces idzie całkiem dobrze po stronie pozwanej. Strona pozywająca leży na całej linii. W tym momencie może wejść właśnie coś takiego, że Golonko naraz stwierdzi, aha, tak, to mój jakiś tam reprezentant czy reprezentantka przegrała, no to ja cofam upoważnienie i nie, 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 to nie ja się sądziłem, jacyś przebierańcy. Więc to jest pierwszy problem, gdzie zaczynam mieć zastrzeżenia. Dlaczego reprezentant? I teraz pytanie, bo nie wiem właśnie, czy gość się sądzi z Maxiem w sensie Maxiem Golonko osobą, czy Maxiem Golonko w sensie firmą. Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale Maxio prowadzi firmę Max LCC. Na tą właśnie firmę jest zarejestrowany YouTube'ek. Jeśli chodzi o adres tej firmy, to ona jest gdzieś w kompletnym zadupiu, jakieś małe miasteczko pośrodku niczego i tam prowadzi to jakieś towarzystwo finansowe, teraz nie pamiętam nawet. Teraz wyobraźmy sobie, że właśnie Max LCC jest stroną pozywającą. Wyobrażacie sobie, że takie małe towarzystwo finansowe z kompletnej pipidówy amerykańskiej będzie chciało zapłacić gdzieś tam w jakiejś tam Polsce wyrok? <laughs> No ja wątpię. Tak zresztą przypuszczam, że Maxio może zagrać także chytrą kartą, czyli innymi słowy, dajmy na to Max LCC przegrywa proces na całej linii, musi zapłacić gruby hajs. Co Maxio robi? Jak tylko dowiaduje się, że proces został przerąbany, rozwiązuje firmę. Nie ma firmy, nie ma kogo zwindykować. A potem powstanie jakieś, dajmy na to, Golonko LCC dzień później i właściwie wszystko będzie wracało do normy. Moje następne zastrzeżenie jest takie, kto to w ogóle prowadzi. To znaczy chodzi mi o prawników. Czy to jest prowadzone przez kancelarię prawną, czy to jest prowadzone przez jakiegoś tam prawnika? Możemy się tylko domyślać. Ja stawiam na to, że jest to prowadzone przez pojedynczego, jakiegoś tam samotnego strzelca prawnika. Dlaczego? No, wynik jest prosty, ponieważ Maksio ma swoją No powiedzmy, że tradycję wykorzystania różnych kancelarii do projektów pism i <laughs> no powiedzmy, że środowisko prawnicze ma wyrobione już o tym zdanie. Ale podobnie co w przypadku Chojeckiego, jestem w stanie uwierzyć, że jakiś tam paraprawnik, bądź też świeżo upieczony radca prawny, który wierzy bezgranicznie w te wszystkie 2 miliony batalionów, hashtag Revolution, w te wszystkie potusy różne inne, będzie chciał prowadzić sprawę swojemu wielkiemu, wspaniałemu guru w podobnej kwestii jak Chojeckiemu prowadził sprawę Turczyn. O, przepraszam, mecenas Turczyn. Ale moi drodzy, co to oznacza? Oznacza to, że facet jest albo niedoświadczony, albo jest bezgranicznie zakochany w Maksiu, co może doprowadzić do tego, że po prostu jego argumenty, jego wskazówki co do procesu, podobnie jak w przypadku procesu Chojeckiego, będzie brał za pewnik, będzie brał za świętość, która musi być podjęta za wszelką cenę. A tak się składa, historia nam to mówi, że wódz niekoniecznie jest dobrym wataszką. Mogą powstać argumenty, które miałyby sens tylko i wyłącznie w umyśle Maksia. Mogą powstać argumenty w ogóle nie mające jakiegokolwiek sensu logiki i składu. Bądź też proces może zamienić się w typową sekciarską szopkę. Ta znów nawiązuje do wiadomego procesu. Ale na sam koniec powinno zostać zadane najsłuszniejsze pytanie. Po co w ogóle ta droga procesowa? Cóż, jednego jesteśmy pewni. Golonko nie lubi krytyki. Widzimy to na jego platformie, widzimy to na wszystkich mediach społecznościowych, gdzie według mojej opinii bezczelnie obraża ludzi, którzy tylko zwracają mu uwagę, jakiekolwiek słowo krytyki może spotkać się z opierdzieleniem z góry na dół. Jest to chamskie, niekulturalne i w ogóle nie przystoi gościowi, który kiedyś był dziennikarzem. Ale mam także śmiałą hipotezę, dlaczego bawimy się w ogóle w te wszystkie procesy, jeśli chodzi o Golonko. Otóż, moi drodzy, tak się składa, że Golonko ma mentalność z lat 90., przynajmniej według mnie. A tak się składa, że w latach 90. było bardzo modne tak zwane życie z procesów. To znaczy, jakiś gościu został, nie wiem, potrącony przez kogoś, albo jakiś gościu spadł ze schodów i szedł z tym od razu do sądu. Wygrywał gigantyczną sumę, zwłaszcza jak pozwał korporację, i miał hajs, który przeznaczał na swoje prywatne życie, a także podróżowanie po kraju i życie z tych procesów. I wiecie, tak się składa, że jak patrzę właśnie na tę listę pozwanych, to jest strasznie dużo korporacji. Strasznie dużo ludzi, którzy mają hajs, którzy dziwnym trafem są zaznaczeni na tej liście gwiazdką. I wiecie, może to jest taka moja hipoteza, może coś mi się uroiło w łebku, ale mam wrażenie, że Maksio zwęszył hajs. I do tego właściwie się to wszystko sprowadza, że najpierw na rozruch to oczywiście 2 miliony batalionów, hashtag zapłacą, to znaczy tak przypuszczam, a potem to jakoś z tych wszystkich rzekomych odszkodowań to się na następne procesy zapłaci. Tylko Maksio nie wziął pod uwagę paru rzeczy. Po pierwsze, polskiego systemu sprawiedliwości, gdzie procesowanie się to nieraz 2, 3, 4 lata. Gdzieś po trzecim roku w ogóle wszyscy zapominają, o co był ten proces i muszą zaglądać w akta, o co poszło. Druga kwestia to jest właśnie opieka prawnicza. To nie jest tak jak w USA, że załatwisz jakąś super giga hiper kancelarię i ona będzie czerpać hajs z tantiemów, dlatego ponieważ dzięki tobie będzie prowadzić jakieś tam różne rzeczy, bo ty się obraziłeś. Tylko sytuacja dzisiejsza, sytuacja prawnicza XXI wieku wygląda tak, że największy hajs kancelarie mają z obrony wielkich. I to nawet nie z obrony obrony, tylko po prostu z tego, że jest sobie jakaś tam korporacja, dajmy na to korporacja XYZ, ona sobie zatrudnia jakąś tam kancelarię i cokolwiek musi zrobić, no to dzwoni: halo, panie Mietku, proszę przyjechać, proszę zobaczyć dokumenty, sprawdzić, czy one są zgodne z prawem, czy nie. I wielki pan adwokat rusza swoje 4 litery, przegląda, tak, to jest zgodne z prawem, nie, to nie jest zgodne, to trzeba poprawić, wraca do domu, inkasuje hajs. Nikt się w procesy bawić nie chce, ponieważ procesy są czasochłonne, procesy zajmują dużo, procesy są kosztowne, to znaczy nawet nie chodzi o pieniądze, chodzi o to, że po prostu ten adwokat zamiast sobie ubrać lakierki garniturek, pojechać na 15 minut do biura, powiedzieć to jest dobrze, to jest źle, to trzeba poprawić, to ten i wrócić do domu z hajsem, to musi jechać na salę sądową, musi tam się wytrzęsać, musi odwalać teatrzyk, musi siedzieć cały dzień w tej todze, a spocony jest jak świnia. Sędzi się nie chce, świadkom się nie chce, pozwanemu się nie chce, pozywającemu się nie chce, to dlaczego adwokatom ma się chcieć? Najlepsze jest tak zwane easy money, a każdy, kto twierdzi inaczej, to się za dużo prawa Agaty naoglądał. Na tej podstawie uważam, że Golonko się nie uda. Przede wszystkim mamy zapewnienie tego gościa, to jest najważniejsze. Druga kwestia, najprawdopodobniej prowadzi go niedoświadczony prawnik. Po trzecie, co jest jeszcze też ważne, żeby prowadzić proces, potrzeba pieniędzy, pieniędzy, pieniędzy. A przypuszczam, że Golonko z własnej kieszeni to chyba nie wysupła. Wobec tego w najlepszym wypadku zapłacą 2 miliony batalionów, aż tak a w najgorszym nikt. Po czwarte, według mojej opinii Golonko patrzy na to przez pryzmat lat 90. w USA, czyli że procesowanie się to jest maszynka do robienia pieniędzy. No i po piąte wreszcie, nie wróżę dobrej kariery pozewniczej Golonko, ponieważ podstawy nie są za bardzo usytuowane. Przynajmniej nie w prawie polskim, nie w prawie europejskim. Ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie moja osobista opinia, ale jestem ciekaw waszej. Napiszcie ją w komentarzach. A tymczasem pozwolę sobie zaprosić was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila oraz link do mojego Patronite. Jeśli cokolwiek chcecie mi napisać, jeśli chcielibyście zwrócić uwagę na jakiś temat, a nie jesteście patronem, no to przede wszystkim serdecznie was zapraszam na mail. Jednakże jeśli waszym życiowym pragnieniem jest skonsultować się ze mną na Patronite, no to możecie zostać moim patronem. Wystarczy wejść w link, wybrać, co was akurat zainteresuje i możecie ze mną dyskutować. Ale spoko, na maile bardzo chętnie odpisuję, jak akurat mam czas, wobec tego nie ma problemu, nie ma parcia. Jednakże tak się składa, że patroni pozwalają mi tworzyć takie materiały jak ten, ponieważ dzięki nim mam czas, nie muszę chodzić do zwyczajnej roboty i myślę, że wypada im za to podziękować. Na tej podstawie pragnę serdecznie podziękować Przemkowi, Anonimowej, Cezaremu, Bartoszowi, Jakubowi, Pedralczykowi, Hubertowi, Obłudnikowi Obłudnickiemu, Janowi, Michałowi, Januszowi, Gustawowi oraz Arikowi. Tym pięknym akcentem pragnę zakończyć ten materiał oraz się z wami pożegnać. Ale zanim pójdę, to pragnę jeszcze raz serdecznie was zaprosić do dyskusji, ponieważ uważam, że właśnie ona jest na kanale ważna, najważniejsza wręcz, no bo bez tego to ja sobie tam tworzę filmiki dla tworzenia. Jeszcze raz więc zatem komentarze były, są i będą wasze.